To będzie taki spokojny dzień z życia minimalistki. W domu zajmiemy się porządkami, minimalizacją. Brakowało mi właśnie takiego dnia, żeby sobie wszystko uporządkować dokładnie, sprawić, żeby dom pachniał świeżością, taką naturalną świeżością. Czasami potrzebuję takiego dnia właśnie relaksu na sprzątaniu, na ogarnięciu. Odgracam sobie właśnie dalej moje mieszkanie i robię sobie takie porządki. Wszystko chowam na swoje miejsce, wszystko piorę i powiem Wam, że to jest takie mega satysfakcjonujące. Chowam sobie wszystkie ubrania do szafy. Przy okazji patrzę, co jest jeszcze do wyrzucenia. Będę się brała również za, za ogarnięcie tego koszyczka, który już Wam pokazywałam kiedyś. Taki koszyk, do którego wrzucam wszystkie rzeczy, które gdzieś leżą ym, i nie mają swojego miejsca, więc za to też się dzisiaj na pewno zabiorę. I za właśnie inne rzeczy, które leżą, nie mają swojego miejsca. Chciałabym, żeby wszystko miało swoje miejsce w tym mieszkaniu. A propos prania, chciałam Wam powiedzieć, że chyba znowu będę rezygnować z płynów do płukania. Biorę właśnie ręczniki i ręczniki nigdy, ręczników nigdy nie piorę z płynem do płukania, ale dodaję często, i dzisiaj też tak zrobiłam, ocet z olejkiem eterycznym. I wrócę do tego również piorąc zwykłe ubrania. Wydaje mi się, znaczy ostatnio płyny do płukania po prostu wszystkie mi śmierdzą. Albo nie trafiłam na ten idealny zapach, a gdzieś olejki eteryczne tak, nie wiem, nie denerwują mnie tak bardzo. Jak może macie do polecenia jakiś fajny płyn do płukania, ale powiem Wam, że to chyba nie dla mnie. Mam zapas olejków eterycznych, może Wam pokażę w sumie. Tutaj mam różnego rodzaju olejki eteryczne na różne okazje i lubię ich używać w zależności od humoru, w zależności od sytuacji. I mogłabym je tak podzielić na takie na przykład olejki chorobowe, czyli na przykład pichtowy. Tutaj mam też olejek tymiankowy, eukaliptusowy i jeszcze był o, taki melisowy też w sumie, oregano, oregano. No mięta w sumie też, ale miałam jeszcze, o właśnie, Drzewo herbaciane. I to są takie olejki, których używam na przykład sobie do wanny, kiedy źle się czuję. Otwierają drogi oddechowe, no polepszają to samopoczucie w chorobie. No są też antyseptyczne, więc bardzo fajne właśnie na, na chorobę, szczególnie pichtowy i o, drzewo herbaciane i eukaliptusowy. No ale też mam olejki właśnie jak miętowy, pomarańczowy, rozmarynowy, super do kuchni się sprawdza, do sprzątania. Mm, paczuli, to jest taki w sumie po prostu ładny zapach daje, nie wiem do czego służy olejek paczuli. Mm, tu mam też taki, e, sobie napisałam, lawenda i szałwia. To sobie na przykład em, robię taką mieszankę wody i tego olejku i sobie pryskam przed e, pójściem spać pościel i bardzo przyjemnie się śpi. Goździkowy w sumie też jest taki na chorobę. Tutaj mam jeszcze taki, taka mieszanka cytrusowa i pomarańczowy. Bardzo fajnie pobudza, dodaje piękny zapach, także ja lubię bardzo do sprzątania używać. Ja sobie dodawam albo do wody, albo można też w kominku sobie rozpalić coś takiego, albo nawet dodać do balsamu czy coś. Także to są bardzo przyjemne zapachy i właśnie do prania, na przykład rozmarynowy czy lawendowy. No super sprawa, wydaje mi się, że to bije na głowę zapachy z płynów do płukania, chociaż to wiadomo nie utrzymuje się jakoś bardzo długo, ale nie wiem, mi nie podrażnia tak tego układu nerwowego mojego i, i nosa, jak właśnie te sztuczne zapachy z płynów do płukania. Chociaż tak jak mówię, czasami mam mega fazę na płyny do płukania, więc nie deklaruję się, że już nigdy ich, ich nie użyję. Wyprałam sobie też moje buty, bo już były w bardzo złym stanie, chociaż widać, że nie do końca mi się udało je wyczyścić, ale wyglądają o wiele lepiej, bo naprawdę one były całe, no dosłownie uwalone, więc się teraz suszą. Ręcznie po prostu gąbką je wymyłam i dało to radę, więc myślę, że do jutra wyschną i będę znowu mogła w nich śmigać. A więc trochę samej lawendy znowu do sprzątania. Ja jestem fanką lawendy, niektórzy nie lubią lawendy, no ja akurat jestem team lawenda.
Prałam moje ręczniki i do płukania dodałam octu z olejkiem jakim? Szałwiowo-lawendowym. I prałam je przy użyciu znowu tej e, chusteczki do wyłapywania kolorów, bo zobaczcie, mam taki kolorowy ręcznik, zielony, niebieski. I to wszystko zostało w takim kolorze, jakim było. To jest niesamowite, bo patrzcie, ile ta chusteczka zebrała kolorów. Kolejny raz Wam to polecam, bo to jest naprawdę u mnie must have w porządkach. No a ręczniki pięknie pachną, właśnie tak naturalnie, w ogóle octu nie czuć, także ja chyba wracam z powrotem do nieużywania płynów do płukania. Olejki eteryczne plus ocet, no to jest rewelacja nawet do ręczników. Sprawdzę sobie właśnie na podstawie mojego lusterka tą mieszankę, którą ostatnio zrobiłam. E, czyli jest tutaj pół na pół wody z octem, do tego olejek eteryczny i mm, również trochę nabłyszczacza do zmywarki. I zobaczymy sobie teraz, jak on umyje mi lusterko. Jak to zda tutaj egzamin, to sobie wszystkie lustra tym umyję w domu i może nawet, i może nawet okna. O, o, z tej strony bardziej widać, jakie moje lusterko jest brudne. Kupiłam też w końcu ręczniki papierowe, więc możemy wypróbować. Wymieszam sobie to i testujemy, proszę Państwa. Tak to wygląda. A, no i tutaj jest jeszcze trochę płynu do mycia naczyń. Więc tak, pół na pół wody z octem, płyn do mycia naczyń, olejek eteryczny to dla zapachu i nabłyszczacz do zmywarki. Ale tylko troszkę. No słuchajcie, uważam, że egzamin zdany. Wow, spróbujemy jeszcze z drugiej strony. Spójrzcie to. Wow, jak to się błyszczy. Tylko problemem jest to, że ręcz, ręcznik papierowy zostawił mi swoje ciciki. <laughs> Ale patrzcie, wow, no polecam bardzo. Słuchajcie, zróbmy sobie Porządek w tym śmietniku, bo ja nie wiem, czy w jakiś inny sposób można to nazwać. To jest mój e, koszyk do wrzucania wszystkiego, co się napatoczy i nie ma własnego miejsca. Więc zabierzmy się w końcu do pracy, żeby to mi nie straszyło na moim biurku. I dobra, e, to miałam przypiąć do telefonu, ale jednak z tego zrezygnowałam, bo nie będę umiała y, telefonu do auta przypiąć na ten mój y, stojak na telefon, więc stwierdziłam, że bez sensu. A nie mam zamiennego case'a, więc to idzie do tej, y, do tego kartonu z różnymi częściami elektronicznymi. Tutaj jest ładowarka do mojego Mi Banda. To jest chyba trójka, ale kiedyś mi spadł, się potrzaskał, więc nie chodzę w nim, wy- wykorzystuję go tylko jak idę biegać, więc to gdzieś zostaje na zewnątrz, bo tego używam. Powerbank. Oczywiście, że powerbanka mojego używam. Patrzcie, jaki zakurzony jest, też go muszę wytrzeć. Więc też idzie do elektroniki, z którą używam. Kabel U S B C i mój stary <laughs> telefon. Czasem z niego jeszcze korzystam, ale to gdzieś tam powinnam chyba schować. Zamienna opaska do mojego Mi Banda to idzie do schowania. Olejek lawendowy do kuchni, do olejków. Tabletki na ból też idą do kuchni. Słuchawki moje bezprzewodowe Bluetooth i one chyba muszą być naładowane, więc to idzie do elektroniki, którą używam. Lakier, odżywka do paznokci muszę sobie pomalować, więc zostaje na wierzchu. Lampka. Lampka nie używam, idzie do elektroniki, do schowania. Chusteczki to gdzieś na wierzchu muszą zostać. Mój piórnik, a co ja tutaj mam? Tak. O, zapomniałam, że mam swój mm, Parker. E, powinnam nim pisać. Kupiłam go dlatego, że robiłam kiedyś odgracanie i znalazłam mnóstwo nabojów do Parkera i dorwałam go chyba za trzy dyszki na Vinted, nów, nowy, nieużywany. Dobra, piórnik idzie na wierzch, e, bo będę z niego korzystać. Co to jest? Kabelek. Kabelek idzie do kabelków. Wiadomo. Drugi kabel Lightning. W sumie mało z niego korzystam, ale mogłabym sobie go wziąć do samochodu, żeby był na stale, na stałe w samochodzie. I to jest bardzo dobry pomysł. O, no i zobaczcie, znalazłam mój niacynamid otwarty. Nie wiem, ile go tu zostało jeszcze, ale kupiłam kiedyś piętnastoprocentowy i potem dopiero się dowiedziałam, że czym większe stężenie, to nie znaczy lepiej. Ale dam go sobie do łazienki, może go wykorzystam. Co ja tu mam jeszcze? Lampkę. Mm. Lampkę, która nie ma baterii, ale lampka byłaby fajna, więc muszę do niej znaleźć baterię. <laughs> O wow!
Rzep na kabelek, no to też gdzieś do kabelków pójdzie. Tutaj mam coś takiego na klucze, ale z tego nie korzystam. Ale może sobie to przypnę do kluczy z samochodu? No nie wiem, nie wiem, nie wiem. Albo schowam? W sumie zaraz zobaczymy. Stary telefon, jeszcze jeden, nie wiem co on tu robi. Chyba mi robił kiedyś za budzik, e, więc on sobie pójdzie do, do szafy. E, no, na razie do szafy. Ładowarka. Do czego ta ładowarka jest? Nie wiem, muszę zobaczyć, zorientować się, co mogę nią ładować, ale prawdopodobnie zostanie na wierzchu. Masażer do głowy. Wiecie, że ja go szukałam. Masażer do głowy pójdzie do łazienki, bo będę sobie tym wcierać moje różne wcierki. Stare słuchawki. Jeszcze jakaś ładowarka. Aha, bo to jest ładowarka, która pasuje do tego telefonu. No dobra. Drugie stare słuchawki. To wszystko musi iść do pochowania, bo teraz używam innych słuchawek. Albo te sobie też gdzieś dam na wierzchu. Ojej, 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 no właśnie, właśnie. Gdzieś to pochowam i zaraz zobaczę. A może to się tutaj zmieści? Nie muszę przecież tutaj trzymać kluczy. Zaraz zobaczymy. Co to jest w tym słoiku? Albo najpierw to. Musiałam uciąć film, ponieważ była tutaj koperta z moim adresem. Więc <laughs> część, część z tego, co tu było, nie zobaczycie. No, ale skończyłam chyba na tym, że mam takie karteczki dla, na urodzinki dla kogoś. To pójdzie do papierniczych rzeczy. I miałam tutaj też u, urodzinowe karteczki z marca, jak dostałam na urodzinki. No i co dalej mamy? Jakiś papier toaletowy, ale to pójdzie zamiast chusteczek higienicznych do smarkania. Słoik. Słoik z jakimiś zatyczkami do uszu, temperówką, kartą na, na stację, jakiś pendrive. Oj, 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 no dobra, ale to zostaje, bo takie pendrive'y i T P, no czasami się przydają pod ręką. Chociaż jeszcze pewnie ogarnę ten słoik. Cuksy, proszę Państwa, to sobie zjemy. Krem do rąk, którego już jest tutaj resztka, ale to jest bardzo fajny krem do rąk. Nie zostawia takiej tłustej warstwy, bardzo przyjemny. E, jak go gdzieś będziecie widzieć, to sobie spróbujcie. Więc to idzie przy łóżku, może go wykorzystam, albo do torebki. Jakieś paragony stare, to do wyrzucenia. Kolejny rzep do kabli. <laughs> O, to też pójdzie gdzieś do papierniczych rzeczy. Taśma, a to w ogóle chyba jest ode mnie z pracy taśma.
Nie wiem, co ona tutaj robi. Pewnie gdzieś w spodniach ją przyniosłam niechcący. A to są tasiemki też, jak miałam fazę na robótki ręczne, czy właśnie do narobienie bullet journala swojego, ale może to wykorzystam do mojego kalendarza, bo mój kalendarz też jest w połowie robiony, więc Wam pokażę może. Kamień gua sha, wiecie, że ja go też szukałam. No patrzcie, wszystkiego stąd szukałam, a wystarczyło po prostu zajrzeć. Oj, dobrze, to to idzie do przy łóżku, bo sobie lubię czasami tym masować twarz. I lusterko. Lusterko pójdzie albo do torebki, albo do mojej mm, kosmetyczki, chociaż tu mam taką podręczną, to na razie sobie tutaj to dajmy. I pusto. Więc ja teraz idę to porozlokowywać do właściwych miejsc i mamy pojemniczek pusty. O, jeszcze się tutaj zawieruszyła. No, spinacz się zawieruszył. Także tak, widzicie, ile śmieci. Znaczy to nie są śmieci, to są praktycznie rzeczy, których używam, ale no, ach, wiecie, o co mi chodzi.